Kolejnym komiksem, który omówimy w audycji Prosto z Kadru, czyli w kąciku komiksowym w Radio Afera, dla tych, którzy teraz dopiero włączyli radioodbiorniki, tak przypominam.
Tak, do, dla tych, którzy dopiero do, doszli.
To teraz będzie komiks niezależnego twórcy, który wydaje swoje komiksy własnym sumptem, bez wydawcy, czyli Sławomir Lewandowski, ale tym razem ze swoim albumem Pancerni.
Tak, i to już drugi raz, jeśli chodzi o występ tego autora w naszym, w naszej audycji w przeciągu ostatnich kilku tygodni, bo wcześniej mówiliśmy o e, komiksie, którego tytułu teraz nie wypowiem, ponieważ był Stigidirator, tak, tak.
Prestidigitator.
Jeśli pamiętacie audycję, gdzie nie potrafiliśmy, gdzie łamaliśmy sobie język przy wymowie tytułu, to, to właśnie wtedy. <laughs>
I e, no, twórczość Sławomira Lewandowskiego można określić, że to jest jedna wielka satyra. On często, wulgarna satyra, on często w krzywym zwierciadle pokazuje równe, róż, różne rzeczywistości.
Wulgarna satyra.
Czasem jest to cały naród w przypadku komiksu Zamach na prezydenta, czasem to jest parodia Dzikiego Zachodu w przypadku serii Prawda, cała prawda, tylko prawda, sama prawda. No bo to były takie pokręcone tytuły.
Mhm.
Wielka rozruba w przypadku Prestidigitatora, a w przypadku Pancerni mamy parodię Czterech Pancernych.
Tora. No, ogółem klimaty wojenne. To jest jeden z tych a, komiksów, gdzie ponownie znęcamy się nad y, Hitlerem i ogółem w krzywym zwierciadle <laughs> obserwujemy żołnierzy. I muszę przyznać, że na początku jakoś średnio mi się akcja rozwijała i byłem na, trochę zawiedziony tym, jak, jak to zaczęło, jak to wyglądało, ale prawda jest taka, że im dalej, tym lepiej. To jest tak niesamowite zwroty akcji, bo generalnie nie mamy tutaj jednego głównego bohatera.
Tak, tak. <laughs>
Akcja skacze co jakiś czas do różnych grup postaci.
Ale te jakby wątki, oni się łączą w jakiś tam sposób.
Ta, i one się łączą, tak, w bardzo dosyć um, pokrętny sposób i śmieszny.
Pokrętny sposób.
<laughs>
Zaczyna się bardzo wulgarnie, tak jak to rozpocząłeś.
Tak.
Początek komiksu to mamy po prostu dwóch Polaków spotyka Niemca, który tak, i chcą od niego gumkę z gaci, bo jest to bardzo potrzebne.
Się załatwia.
I to są bohaterowie z Czterech Pancernych. I w zasadzie te dialogi na początku są dosyć ciężkie, bo w każdym tekście mamy słowo na K albo inny wulgaryzm, ale jakby te pierwsze strony, kiedy już je <laughs> nie przebrniemy, to potem mamy już naprawdę absurdalny humor, który no, mi to przypomina w pewien sposób taki bardziej wulgarnego Monty Pythona.
<laughs> No już się uśmieję.
Mi w ogóle słab- twórczość Lewandowskiego przy...
No tak, faktycznie wspominałeś o tym.
No.
Znaczy, to, to, to dla mnie to jest taka właśnie parodia bez trzymanki, taki absurdalny humor e, sytuacyjny i no...
<laughs>
Mamy tych żołnierzy, którzy są na tej wojnie i muszą współpracować, żeby móc pokonać wroga, czyli Niemców. No i niezbyt dobrze się też potrafią tutaj dogadać.
Co jest oczywiście tematem jednego z gagów, który mi chyba najbardziej mi się podobał z całości. No i mamy tych y, żołnierzy z czołgiem, y, na którego paliwa nie mają. Jak już zdobędą, tak, jak już zdobywają.
Nie, to jest dobre. <laughs> Nie, ja sobie pozwolę, ja sobie pozwolę ten fragment przytoczyć, ale zamiast um, popularnego określenia na K będę mówił kurtka, co by jakby oddać klimat akcentem, ale żeby nie, na, nie wykorzystywać zanadto prawa cytatu. A paliwo to my mamy? Spuściłem generałowi z komarka jakieś pół literka. O kurtka, to starczy na jakieś dwa metry. No to jazda! Ujechali cokolwiek. Kurtka, metr pięćdziesiąt. Ale żre to bydle.
<laughs> Tak, to, to, tego typu właśnie humor w środku. No i mamy też tych żołnierzy, którzy spotykają... A, znaczy ogółem mamy przedstawionego Hitlera, który jest wściekły, że coś tam się nie udało i obrażony na swoich żołnierzy idzie sam swoim krokiem w jakąś tam, w jakieś tam miejsce i <laughs> natyka się na dwóch polskich żołnierzy.
Którzy zaczynają się kłócić, w jaki sposób mają go zabić.
Tak, i mamy też tutaj przy okazji złamanie czwartej ściany, gdzie w pewnym momencie kłócący się bohaterowie zwracają się też do nas.
Tak. I nie wiedzą, czy my jesteśmy o onem, czy onom.
Na chwilę. Tak, i mam takie zawieszenie ak-, no, mamy takie zawieszenie akcji na chwilę i dopiero potem wracamy do wszystkiego.
Nim czy nią, no dobra. <laughs> Jak w Animal Manie.
Jak w Animalmanie, pozdro Mruwa, pozdro sześćset. Więc tak, no, dla mnie, ja jak przeczytałem Prestigity Tega Tata Kotatora, <laughs> to byłem tak, tak, to byłem strasznie zachwycony tym, co Sławo-, Sławo-, Sławomir Lewandowski nam zaproponował.
Tak, tak, to było niepoprawne.
Pancerni mnie tak samo bardzo ubawili, mimo że początek wydawał mi się trochę średni. Jeśli lubicie absurdalny humor, nie przeszkadzają wam przekleństwa i naprawdę dziwne motywy, to to będzie kolejny must have dla waszej kolekcji.
Komiks undergroundowy pełną piersią, a jak wiemy, komiks undergroundowe to jest spuścizna twórczości danego autora, bo on nie robi wtedy, wtedy ani dla jakichś wielkich pieniędzy, nie, nie walczy z cenzurą, bo nie ma wydawcy, który by łap, bił go po łapach.
Tak.
Ale przez to, że to jest komiks undergroundowy, to nie znajdziecie tego w każdej księgarni, ale dla chcącego nic trudnego, jak wpiszecie na pewno w internecie Pancerni, Sławomir Lewandowski, komiksy, sklep, to prędzej czy później traficie na jakąś, na jakieś miejsce, gdzie można się zaopatrzyć.
Tak jest. Tak, i jeszcze jest kontakt w środku komiksu do właśnie do, do Sławomira.
O, to zapodaj kontakty.
E, mail czarny kopacz podziemniowy małpa tlen kropka p l. Taki bardzo specyficzny. Zerknij sobie sam, Filipie.
No, Czarny Kopacz Podziemniowy, tlen kropka p l, zgadza się.
Podziemniowy. Dokładnie.
Także zapraszamy wszystkich zainteresowanych do komiksu Pancerni.
Pancerni.